Cześć gadziny, witam Was serdecznie na kanale Fokusowana. Mam dzisiaj dla Was e, pierwszy z dwóch filmików e, na, o tematyce pielęgnacyjnej. E, bardzo często mnie pytacie o produkty, których używam, czy zrobię filmik o mojej pielęgnacji, dlatego e, na Waszą prośbę e, przychodzę do Was z takim e, filmem. Jest tych produktów trochę, e, a używam ich od kilku tygodni lub od kilku miesięcy, do niektórych nawet e, powróciłam, dlatego e, myślę, że to będzie dobry e, taki zbiór e, właśnie mini recenzji w jednym miejscu, to chciałam powiedzieć. E, Będzie też druga część, demakijaż plus wieczorna pielęgnacja, połączę to w całość, bo myślę, że to będzie miało sens. Ale zanim o kosmetykach, powiem Wam, co mam na ustach, bo z pewnością padnie takie pytanie. N Y X odcień Can. Dziękuję. Seria Soft Matte Lip Cream, gdyby ktoś jeszcze e, dopytywał. Dobra, lecimy z tym koksem. Na początku e, rano pierwszą rzeczą, którą wykonuję, e, jest umycie twarzy i do tego używam dwóch produktów. E, aktualnie używam pianki marki doktor G, e, pianka rozświetlająca, można powiedzieć, e, w połączeniu z Foreo Luna Mini. Foreo Luna Mini to jest produkt, który e, mam u siebie od ponad dwóch i pół roku, uwielbiam, e, nic się z nią nie stało, jest nadal w idealnym stanie i bardzo e, cieszy mnie jej używanie, że tak powiem. Produkt marki doktor G, e, w którym e, mamy sto pięćdziesiąt mililitrów. Powiem Wam, że to jest mega wydajne. Naprawdę jeszcze na kilka, nie, nie wiem, może dwa tygodnie używania ta resztka mi tutaj wystarczy. I czy ten produkt wpływa na to, w jakim stanie jest moja cera, czy ta cera jest bardziej rozświetlona, tego bym nie powiedziała. To jest produkt, który e, nadaje się do luny, ponieważ nie zawiera w sobie żadnych ani drobinek, ani w składzie nie ma silikonu, dlatego też szczoteczki nie niszczy. I on e, w zapachu jest taki dosyć, wiecie co, mam teraz katar, co pewnie też słychać. W zapachu może nie jest jakiś najprzyjemniejszy, bo trochę mm, czuję zapach, nie wiem, pasty do zębów, ale e, ta pasta do zębów e, i czystości, tak bym, to, tak bym ten zapach określiła. Naprawdę niewielka ilość rozprowadzona na, e, na buzię jednorazowo wystarczy. I ten produkt fajnie sobie radzi e, rano, ale też używam go wieczorem, ale wieczorem będzie w drugiej części. Mm. Ładnie oczyszcza, e, oczyszcza buzię. Buzia na początku jest taka lekko, buzia z początku jest taka lekko napięta, ale nie ściągnięta. E, jedynie to jest kosmetyk, który absolutnie nie nadaje się do używania w okolicy oczu, ponieważ jeśli wejdzie Wam gdzieś e, właśnie w oczy, to bardzo piecze i e, nie jest to przyjemne. Drugi raz, raz bym go nie kupiła, co prawda ja go dostałam, e, używam go. E, jest w porządku, ale też nie powiem, że to jest jakiś szał. Po prostu chciałabym go wykończyć, wykończyć wszystkie produkty, które mam em, aktualnie do mycia buzi i zakupić w końcu Oskię, do, za którą tęsknię, którą każdemu polecam e, i właśnie Oski używać. Ten produkt jest poprawny, ale jest dosyć drogi i myślę, że e, raczej e, Nie warte swojej ceny są, myślę, fajniejsze produkty do mycia buzi. E, są produkty, których używam na zmianę właśnie z tym zestawem. Akurat ten używam dzisiaj, dlatego Wam go pokazuję też na takim małym klipie. Ale są też produkty, których lubię używać, kiedy planuję nałożyć sobie maseczkę i moim absolutnie ulubieńcem jest ostatnio peeling marki Nacomi, domowa mikrodermabrazja, korund, olejek marula, mango, skóra sucha, normalna, działanie przeciwzmarszczkowe. Naprawdę bardzo, bardzo przyjemny produkt, super pachnie, fajnie się rozprowadza na buzi, czuć te drobinki. Po jego zmyciu bardzo, bardzo gładka, fajnie jest przygotowana do aplikacji maseczek. Tak mówię, produkt jest bardzo wydajny, bo ja go mam już od kilku tygodni u siebie, a zużycie jest naprawdę niewielkie, cena też jest przystępna. Tutaj widzimy nazwę miejscowości Cięcina. Chyba, nie, nie, sorry, Węgierska Górka. E, Także chyba są to też produkty e, polskie. Bardzo go lubię i spokojnie mogę Wam go polecić. E, Mam również produkt marki e, Lush. Lush to również jest marka, którą bardzo lubię. Produkty, do których wracam, produkty, które kupuję właśnie e, na prezenty. I tutaj mam czyścik do, do twarzy i do ciała Dark Angel. Myślę, że doskonale Wam znana czarna, węglowa pasta, która ma dosyć specyficzny zapach, taki e, ziemisty, ale bardzo mi ten zapach odpowiada. I e, dziewczyny na YouTube ogólnie mówią, że to jest maseczka do twarzy. To nie jest maseczka do twarzy, ale można tego produktu też w taki sposób oczywiście używać, ale tylko jeśli macie cerę, e, powiedziałabym, przetłuszczającą się lub e, normalną. Do cery suchej, suchej absolutnie nie, e, bo no, może sprawić, że Wam cerę przesuszy. Ja go używam właśnie w takiej formie, że aplikuję go na twarz, e, masuję, robię sobie taki właśnie taki peeling, e, oczyszczanie, zostawiam na chwilę i później spłukuję, ale jeśli go na chwilę zostawiam, to mm, często on mi farbuje twarz. Po prostu jestem czarna i mam problemy miejscami, żeby to żeby to domyć. Fakt jest taki, że ten produkt dziewiętnastego listopada stracił swoją, swoją ważność, ponieważ on jest ważny tylko pół roku, ale on jest tak wydajny i ja nie używam go zbyt często i tutaj tak nic nie zobaczycie, ale mi go połowa została, ponieważ zapach się nie zmienił, nic się, e, nic się nie dzieje, przechowuję go w odpowiedni sposób, nadal go używam. Można go też używać do, do, do ciała, ale do ciała nigdy go nie używałam, jedynie do twarzy. Także jeśli macie e, skórę mieszaną i macie ochotę czasem trochę mocniej ją oczyścić, ja powiedziałam tak, że raz w tygodniu używam tego e, produktu, to może jest to coś, e, coś dla Was, ale to też nie jest produkt, który, nie wiem, e, bardzo wpływa na stan mojej skóry, po prostu go kiedyś dostałam i, mm, i go używam. Dalej, tonik. Tonik, aktualnie używam toniku marki e, Uroda, Kwiaty Polskie, tonik wygładza, nawilża i odświeża do każdego rodzaju cery, cery, bezalkoholowy, z wyciągiem z malwy, alantoniną i prowitaminą B pięć. Ja go kupiłam na stronie eZebra, wszystkie produkty Wam oczywiście podlinkuję na dole i on kosztował naprawdę jakieś groszowe sprawy, wzięłam go z ciekawości, ponieważ nigdy go u nikogo nie widziałam i chciałam go <laughs> sprawdzić na, na sobie. I to jest również produkt e, polski.
I powiem Wam, że przepięknie pachnie, bardzo delikatny zapach, ale ja gdzieś w tle tutaj wyczuwam, ja Wam już kiedyś wspominałam, zapach meteorytów z Guerlain, taki lżejszą wersję, coś, coś pięknego, bardzo przyjemny tonik. Um, I tak mogę powiedzieć, że lekko nawilża skórę, odświeża, na pewno jej nie ściąga, skóra nie jest taka przesuszona, e, także z miłą chęcią go używam. U mnie toniki idą jak woda, taki tonik myślę, że w miesiąc spokojnie zużyję, ale <laughs> mam jeszcze zapas, także e, się nie martwię. Niestety nie mam zapasu tego konkretnego. E, używałam wcześniej toniku, który Wam pokazywałam w ulubieńcach, który był rewelacyjny, naprawdę perfekta, e, ten z, e, z kwasem chyba migdałowym. Podlinkuję Wam też też tamten tonik na dole, bo był rewelacyjny, ale ten też jest fajny, jeśli szukacie produktów nawilżających. Kolejnym krokiem, który bardzo lubię, jest nakładanie esencji marki Kiehls. Teoretycznie trzy miesiące temu prawie powinnam wyrzucić ten produkt, ponieważ on jest ważny tylko dwanaście miesięcy od otwarcia, ale jest tak wydajny, nic się z nim nie dzieje, nic się nie dzieje z moją, moją cerą, także nadal na własną odpowiedzialność go używam. Zostało mi jeszcze tyle w opakowaniu, także wydajność jest rewelacyjna. On jest drogi, ponieważ kosztuje chyba trzydzieści siedem trzydzieści osiem funtów, ale tak jak Wam mówię, na ponad rok y, używania ten produkt mi wystarczy i ja czuję różnicę y, w komforcie y, właśnie mojej skóry. Skóra jest bardziej nawilżona, to jest taki dodatkowy nawilżacz, napulchniacz, powiedziałabym. I ja ten tonik aplikuję, tą esencję aplikuję od razu po toniku, kiedy skóra jest jeszcze taka lekko wilgotna, nie czekam do wyschnięcia, od razu aplikuję tą esencję i myślę, że odżałuję i kupię ją ponownie, bo to jest na tyle fajny i wydajny produkt, że raczej nie chciałabym z niego rezygnować. Po esencji pora na serum. Aktualnie moim ulubionym serum, co zapewne wiecie z ostatnich miask dwóch miesięcy, ale to, to jest produkt, który już chyba mam od września lub października, czy może nawet wcześniej go zakupiłam, nieważne, ale jest cudowny. Uwielbiam go za zapach, za formułę, za to, jak jest lekki, jak pięknie nawilża moją skórę. E, naprawdę to jest coś cudownego. To jest chyba pierwszy produkt z pielęgnacji, nie, drugi, okłamałam was, drugi produkt z pielęgnacji marki Chanel, ale ten uwielbiam. Do tego jest pompka, piękne opakowanie, widzimy, ile produktu znajduje się w środku. E, zawrotna cena, uwaga, sześćdziesiąt sześć funtów. E, ja kupiłam na jakiejś promocji chyba minus dziesięć procent, także i tak to dużej różnicy nie robi, bo produkt jest drogi, ale naprawdę e, myślę, że mm, warty zainteresowania. No ja go uwielbiam, tutaj tylko jest trzydzieści mililitrów, ale jedna pompka absolutnie mi wystarczy, ale e, mam produkt, który działa podobnie, jeśli chodzi o odczucie na skórze, bo opisy producenta, producentów są e, różne. Tutaj jest produkt marki Kiehls i tutaj mamy pięćdziesiąt mililitrów, czyli produkt jest większy. Na pewno jest tańszy, bo kosztuje, nie wiem, myślę mniej niż czterdzieści funtów, także jest różnica w pojemności i w cenie. I tutaj mamy e, serum, które ma właśnie naszą skórę nawilżać. To jest koncentrat taki, e, mm, który ma sprawiać, że nasza skóra będzie taka bardziej właśnie napulchniona, e, w sensie taka, wiecie, e, zdrowo wyglądająca, e, nawilżona, no bo nie wiem jak przetłumaczyć retexturizing, um, może wy wiecie. Także to ma ten produkt robić i odczucie na skórze jest bardzo, bardzo podobne, czyli to jest nawilżenie, e, widać na, na skórę jest nałożony jakiś konkretny, fajny produkt, e, e, fajne serum. E, tutaj mamy również pompkę mm, i tutaj forma jest taka bardziej żelowa, e, podobnie tutaj taka, jak ja to mówię, ginąca między palcami, ale odczucia są podobne, także jeśli e, nie macie ochoty wydawać aż takich pieniędzy na Chanel, to może Kiehl's. Kiehl's też już mam dosyć długo, powiem Wam, że tutaj również mam rok na zużycie i ja go nie używam codziennie, ja te produkty mieszam, czasem zamieniam, ale aktualnie używam tych dwóch na zmianę i obydwa bardzo, bardzo e, lubię. No ale niestety wolę Chanel, ale Kiehl's jest e, lekko tańszym e, odpowiednikiem, czymś, czymś podobnym. I ostatni krok na skórę, jaki u mnie e, wędruje. Jak widzicie, trochę tego jest, ale taka pielęgnacja mi służy. E, czytałam książki odnośnie pielęgnacji, żeby e, używać jak najmniej produktów i żeby były jak najbardziej naturalne, ale to jest zestaw, który się mi bardzo fajnie sprawdza. Widzicie, jak wygląda moja cera, sami ją komplementujecie i... E, I to są rzeczy, które ja bardzo, bardzo lubię. Od jakiegoś czasu preferuję używanie olejków zamiast kremów. Mam wrażenie, wrażenie, jestem święcie przekonana, że dla mojej skóry po prostu to jest lepsza opcja, ponieważ olejki są bardziej nawilżające. Z reguły w takim olejku nie mamy zbyt dużej ilości zbędnych składników, bo kremy z reguły są na bazie wody i dopiero gdzieś tam dalej w składzie mamy jakieś produkty, składniki, znaczy się bardziej treściwe dla skóry. Kremy po prostu są dla mnie zbyt mało nawilżające. Naprawdę ciężko mi znaleźć fajny krem, który na dzień dzisiejszy bym zapamiętała i powiedziała, że był świetny. Był taki jeden z Tołpy, krem miód, którego używam na noc, ale więcej kremów e, jakoś sobie nie przypominam, to kocham olejki. E, Tutaj również Wam pokazałam ostatnio w ulubieńcach miesiąca mam olejek marki doktor Hauschka. Trzy krople, tak jak mówi producent, jedna do trzech kropli aplikowanych na skórę i to serum sprawia, że skóra jest świetnie nawilżona i e, ja naplikuję właśnie na ten olejek później swój makijaż. Są oczywiście podkłady, które się z nim za bardzo nie lubią, e, po których się bardziej świecę, ale e, zależy mi na pielęgnacji, zależy mi na dobrym nawilżeniu mojej skóry i kocham, kocham olejki. Ostatnim krokiem w mojej pielęgnacji, wow, tak, uwaga, po piętnastu minutach gadania do Was mam w końcu ostatni produkt. Jest to olejek, myślę, że Wam już doskonale znany, ponieważ wiele, naprawdę wiele z Was go zakupiło po mojej rekomendacji. To jest Nacomi olejek z pestek winogron, idealny pod oczy, poprawia krążenie, nawilżający. Jak widzicie również na klipie dosłownie kropelka pod jedno oko, kropelka pod drugie, rano i wieczorem. Produkty, jeśli chodzi o makijaż, się na nim doskonale trzymają, szybko się wchłania, skóra świetnie nawilżona, nie podrażnia i Uwielbiam go i tutaj myślę przynajmniej jeszcze jakieś, nie wiem, pięć miesięcy używania przede mną, także super, jestem mega, mega zadowolona. Myślałam, że powiem Wam jeszcze dosłownie dwa zdania na temat e, serii z doktor G, którą przez kilka tygodni używałam, e, odstawiłam, e, niektóre produkty nie używam ich w ogóle. I powiem Wam tak, kiedy używałam całej serii e, jednocześnie wszystkich produktów, tutaj mam, miałam tonik, właśnie ten taki krem myjący, serum oraz krem, to widziałam, widziałam efekty na skórze. Plamy się rozjaśniały, może nie były całkowicie niewidoczne, ale też ogólnie stan skóry był całkiem, całkiem ładny, skóra była taka rozświetlona, koloryt był wyrównany, plamy były mniejsze. Ale kiedy tylko odstawiam właśnie tego typu produkty, czyli produkty rozjaśniające, produkty z kwasami, z kwasami, takie wiecie, bardziej mocniejsze peelingi, nie peelingi, a olejki z witaminą C, sera z witaminą C, lub miałam takie produkty typu chyba Lixi G i Lixi C, czyli serum z witaminą C i z kwasem glikolowym, to zaraz te plamy robią się trochę bardziej widoczne i przebijają spod makijażu. I prawda jest taka, że z pewnością ma na to duży wpływ e, fakt, że e, no tarczyca, tarczyca w moim, w moim przypadku, ponieważ znam osoby, które e, zmagają się z podobnymi problemami, z podobnymi plamami, chciałoby się powiedzieć, i e, tak naprawdę do końca nie mogę ocenić, e, ocenić takich produktów, bo one działają, kiedy ich używam, kiedy je odstawiam, e, te plamy wracają. I tutaj chyba żaden kosmetyk mi nie pomoże, jedynie może wizyta u e, dermatologa, wizyta u kosmetyczki, jakiś laser, coś takiego, ale czy chcę sobie fundować ból, laser pod oczami? Raczej nie, aż tak bardzo mi to nie przeszkadza, nie spędza mi to snu z powiek i jak ja to mówię, męża nie szukam. Mój mąż na te plamy nie widzi, bo nieraz mówię do niego, o, przybijaj mi te plamy, on tak się na nie patrzy, mówi, jakie plamy, kobieto. E, także mm, nie jest to coś e, na tyle dla mnie krępującego, y, że chciałabym właśnie to leczyć trochę bardziej inwazyjnie, że tak powiem, bo pamiętajcie, to są, to są tylko kosmetyki. Jeśli macie większy problem ze skórą, to warto się udać do dermatologa e, niż właśnie wydawać pieniądze na, e, na kosmetyki w aptece, w, w drogerii. Do lekarza, zapytać się, może jakiś zabieg, może właśnie jakiś antybiotyk, cokolwiek bardziej takiego na receptę, jak ja to mówię, e, niż, niż kosmetyki, ale już odnośnie tej, tej serii. Tak jak mówię, stosowana razem, e, byłam z niej zadowolona, ale kiedy już zużyłam tonik, po prostu resz, resztę odstawiłam. Tonik był w porządku, był fajny, ponieważ był z pompką, średnio wydajny, ale u mnie żaden tonik nie jest wydajny, bo ja toniki jak wodę leję. Pianki używam nadal, już moją opinię Wam o niej powiedziałam. I tutaj mam dwa produkty serum typu kapsułka rozświetlająca i tego produktu aktualnie nie używam, ale muszę do niego wrócić, może, może właśnie kiedy skończę, skończę Chanel, bo e, był przyjemny, był przyjemny, fajnie e, na nim można było rozprowadzić e, kolejny olejek i to nie był produkt nawilżający, którego ja tak szukam w ciągu, e, w ciągu dnia, ale byłam z niego w miarę zadowolona, to jeszcze mi troszkę e, zostało. I tutaj <laughs> jedyny produkt, którego nie lubię, e, to jest, to jest krem. Zobaczcie, ile mi go jeszcze e, zostało. Opakowanie tutaj jest chyba pięćdziesiąt. Tak, pięćdziesiąt mililitrów. On trochę skórę bielił, o czym ja oczywiście wiedziałam, bo dziewczyny właśnie z doktor Jimmy o tym powiedziały, ale moja skóra po nim była taka tępa i on nie dawał się dla mnie pod makijaż, a wieczorem wolę jeszcze bardziej nawilżające <laughs> produkty, dlatego używałam go w ciągu dnia, więc od, ogólnie seria może jest w porządku, ale taki jeden produkt, myślę, który da wam, da wam największe efekty, to właśnie jest to serum. Serum rozświetlające, no bo kremu, jak mówię, nie lubiałam. E, ta pianka, mm, ile pianka może zrobić? Ile ona jest na naszej buzi? Minutę? Krócej. E, tonik, mm, już może lepiej jakiś z kwasami lub właśnie ten z e, Perfecto, o którym Wam wspominałam. Także e, z tej całej serii e, serum, e, serum na tak, reszta taka... Mm, niekoniecznie. Dobra, ten film już jest bardzo, bardzo długi. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Koniecznie dajcie mi znać, czy używacie jakichś produktów, które Wam pokazałam i będzie mi bardzo, bardzo miło, bo ostatnio bardzo często mi wysyłacie jakieś zdjęcia, że kupiliście coś z mojego polecenia lub książkę, lub jakiś serial oglądacie, także oznaczcie mnie na Instagramie właśnie hashtag fokusowana. Chętnie zobaczę, jakie produkty kupujecie z mojego polecenia, co się u Was sprawdza, może coś się u Was nie sprawdza. Też się bardzo chętnie o tym dowiem. Także dobra, gadziny to tyle. Produkty, o których mówiłam, wszystkie macie linki w opisie na dole. Także widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaki. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.